Kibice Apatora Toruń zdewastowali sektor gości w Grudziądzu, kara dla Startu Gniezno za nieodpowiednie zachowanie kibiców podczas spotkań, ciąg dalszy odklejki Gleba Czugunowa, w Świętochłowicach pojawiły się nowe bandy. Cześć, ja jestem Łukasz, a to najnowsze wiadomości ze świata Speedwaya. A odcinek zaczniemy sobie od potwierdzenia informacji z poprzedniego materiału. Mateusz Szczepaniak oficjalnie wypożyczony do Polonii Bydgoszcz. Raz jeszcze życzymy powodzenia Szczepanowi w nowym, starym klubie. Mateusz Tudzież zmienia barwy klubowe ze Stali Rzeszów ponownie na Motor Lublin. Mati ma reprezentować mistrza Polski w rozgrywkach Ekstraligi U dwadzieścia cztery. Oskar Hurysz ze Stali Gorzów dołączył ostatnio do beniaminka pierwszej ligi P S Ż Poznań. Natomiast do Unii Tarnów dołączył nie kto inny jak słynny Paweł Miesiąc. Życzymy jeszcze raz powodzenia zawodnikom w nowych barwach. W ostatni weekend oglądaliśmy pierwszą rundę zawodów S E C, czyli Speedway Euro Championship. Na częstochowskim torze dominowali zawodnicy, którzy na co dzień reprezentują barwy Włókniarza. W czołowej czwórce aż trzech żużlowców Lwów. Zwyciężył Leon Madsen, drugi był Mikkel Michelsen, trzeci Szymon Woźniak, a czwarty Kacper Woryna. Oczywiście gratulacje dla medalistów. Druga runda S E C odbędzie się piątego sierpnia na niemieckim torze w Güstrow. Gleb Czugunow i odklejki ciąg dalszy. W ostatnim odcinku mówiłem o tym, że Gleb obraził redaktora sportowych faktów pana Mateusza Pukę. Tak się odmienia. Staram się nie wymiotować, jak patrzę na pana. Media przykleiły mu wtedy łatkę mowy nienawiści. W sprawie Rosjanina z polskim paszportem zostało wszczęte postępowanie dyscyplinarne. Jak można było się domyślić, kara go nie ominęła. A teraz nasuwa się pytanie, czy wszystko, co powie żużlowiec, nawet poza stadionem, może podlegać ocenie albo ewentualnej karze. Czy za wyrażanie swoich poglądów można dzisiaj zostać od tak ukaranym? Oczywiście w kontekście żużla. Gleb Czugunow nazwał to cenzurą. Wprost nie zgadza się z werdyktem, ale co jest najlepsze w tej historii, żużlowiec utworzył specjalną zrzutkę, z której środki miałyby pójść na pokrycie kar wymierzanych mu przez Ekstraligę. Czaicie to? Gleb dosłownie chce spłacać kary pieniędzmi swoich kochanych kibiców, za słowa, które oczywiście mógł powiedzieć, ale wcale nie musiał. Poziom desperacji, szczerze mówiąc, ogromny. Oczywiście takie zrzutki miały już miejsce w przeszłości, ale tam zawsze kibice sami wychodzili z inicjatywą. Przypomina mi się chociażby akcja z Grzegorzem Walaskiem. Czugunow chyba zorientował się po chwili, że to, co zrobił, nie do końca ociepla mu już i tak bardzo ochłodzony wizerunek i zrzutka została usunięta. W zamian dostaliśmy wpis na mediach Gleba.
Ekstraliga, okej, wygraliście, nie będę z wami walczył, przeleję wszystkie kary na konto Ekstraligi. Mateusz Puka, gratulacje. Emocje po prostu jak na sali sądowej i żużlowiec składa gratulacje dziennikarzowi, który wygrał z nim rozprawę. Ale nie, naprawdę, czego Gleb gratuluje panu Mateuszowi? Pozwólcie, że przedstawię wam tutaj moje spostrzeżenia. Po tym wpisie na Twitterze zawodnika można wywnioskować, że Gleb obrał sobie za cel, co chyba miała pokazać zrzutka, sprzeciwienie się władzom Ekstraligi, które według niego wprowadzają cenzurę. Szacun za to, że w ogóle miał jaja się postawić. Jednak wygląda to tak, jakby po paru chwilach przypomniał sobie, że żeby jeździć w Polsce, patrz zarabiać, powinien być posłuszny i żyć raczej w dobrych relacjach z odgórnym organem. Jestem ciekawy waszej opinii na ten temat. Możecie podzielić się nią w komentarzach poniżej. Tymczasem lecimy dalej. W ostatni weekend oglądaliśmy sporo ekstraligowych emocji. Zaczęło się od meczu w Lesznie, gdzie Byki podejmowały Motor Lublin. Osłabiona Unia Leszno, w której składzie zabrakło kontuzjowanych Chrisa Holdera, Janusza Kołodzieja, Grzegorza Zengoty, Nazara Parnickiego. Koziołki od początku kontrolowały mecz i ostatecznie wygrały wynikiem trzydzieści osiem pięćdziesiąt dwa. Najlepszy w ekipie gości był Bartosz Zmarzlik z kompletem dwunastu punktów, a po stronie gospodarzy Bartosz Smektała i Jaimon Lidsey, którzy zdobyli kolejno trzynaście plus trzy oraz czternaście plus jeden. Drugie starcie odbyło się na gorzowskim Jancarzu. W meczu na szczycie Stal walczyła ze Spartą Wrocław. Do siódmego biegu zawody były bardzo wyrównane. W drugiej części meczu przewagę zaczęli budować goście i nie roztrwonili jej w biegach nominowanych, wygrywając czterdzieści trzy do czterdziestu siedmiu. Bonus również dla wrocławskiej Sparty. Tutaj jeszcze warto przekazać, że zawodnik Spartan Artiom Łaguta uczestniczył w wypadku na Wyspach Angielskich i niektóre media już rozpisywały się na temat problemów W T S u. Natomiast wrocławski klub poinformował, że z zawodnikiem wszystko jest ok. G K M Grudziądz zwyciężył nad Apatorem Toruń pięćdziesiąt do czterdziestu, ale bonus pojechał do Torunia. A mecz Krosno-Częstochowa został odwołany. Wszystko to przez opady deszczu, które uniemożliwiły rozegranie zawodów. Nowy termin zostanie podany zapewne niebawem. Gorąco było również w drugiej lidze. Mecz Kolejarz Opole versus Stal Rzeszów na pewno elektryzował wszystkich. W pierwszym meczu Żurawie zremisowały z Kolejarzem, więc logiczne, że ten mecz był bardzo ważny dla jednych, jak i drugich. Ostatecznie spotkanie zakończyło się wynikiem remisowym, co oznacza, że nikt nie dostał bonusa. Tym samym Kolejarz utrzymuje się na pozycji lidera w drugiej lidze z przewagą jednego punktu nad Stalą. Start Gniezno nie miał ostatnio najlepszego czasu. Co prawda spotkanie z Unią Tarnów zakończyło się zwycięstwem zawodników z pierwszej stolicy, ale były też inne powody do zmartwień. Gnieźnieński klub został ukarany przez Główną Komisję Sportu Żużlowego za rzucanie serpentyn podczas spotkań oraz za wulgarne okrzyki podczas meczu z jaskółkami, jakie niosły się z trybun.
Rzecz jasna, każda taka sankcja obciąża budżet klubu, dlatego klub zastosował prośbę do fanów, żeby respektować wszystkie przepisy imprezy masowej, tak żeby kara już się więcej nie powtórzyła. Dawid Bellego udał się do szpitala podczas zawodów. Cała sytuacja miała miejsce po drugiej serii startów w meczu Polonia Bydgoszcz Wybrzeże Gdańsk. Dawid Bellego uskarżał się na duszności, być może są to skutki wypadku w niemieckiej lidze. W każdym razie udał się do szpitala na szczegółowe badania. Bydgoski klub nie pochwalił się w mediach stanem zdrowia Dawida, więc możemy przypuszczać, że nic poważnego się nie stało. Oby skończyło się tylko na strachu. Na strachu prawdopodobnie skończyło się w przypadku Kaia Huckenbecka. W meczu Falubaz Zielona Góra A C Landshut Devils w jednym z biegów zderzyli się Michał Curzytek i Kai Huckenbeck. Młody zawodnik upadł na tor, ale Niemiec utrzymał się na motorze. Dopiero po chwili zszedł z motoru i usiadł na trawie, a chwilę potem wyjechała do niego karetka. Huckenbeck nie został dopuszczony do dalszych startów. Sławomir Kryjom, menadżer gości, był zdziwiony tym faktem, bo skoro mógł normalnie chodzić po upadku, a nie dostał zgody na dalszy start w meczu, to coś tu jest nie tak. U Niemca podejrzewano początkowo uraz nogi, który na szczęście nie został potwierdzony. Noga lekko spuchnięta, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by startować w lidze szwedzkiej, napisał na swoim profilu sam zawodnik. Nowe bandy w Świętochłowicach. W poniedziałek na stadion Skałka przy ulicy Bytomskiej zostały przewiezione i zamontowane nowe dmuchane bandy. Ostatnia rzecz, która była potrzebna do tego, żeby tor uzyskał upragnioną licencję. Wszystko to działo się pod czujnym okiem Tony'ego Briggsa. A tak na marginesie swoją drogą, zapraszam na kanał Speedway S W T V, na którym za niedługo pojawi się wywiad z Tonym Briggsem właśnie w roli głównej. Pięknie jest oglądać ośrodek, który powstaje na nowo do życia. Pierwszy trening powinien odbyć się w najbliższych tygodniach. Derby rządzą się własnymi prawami. To hasło znamy nie od dzisiaj. Oprócz emocji, widzom przy takich meczach towarzyszy też widmo częstych zadym na trybunach. Na meczach żużlowych rzadziej niż w piłce nożnej na przykład, ale też nie są to niestety sytuacje niecodzienne. Tym, jak aktualnie wygląda sektor gości po derbach Kujaw i Pomorza w Grudziądzu, pochwaliły się parę dni temu klubowe media G K M-u. Powyrywane krzesełka, ubrudzenia z keczupów, wgniecenia płotu, śmieci. Wszystko to działo się podczas derbów Gołębi i Aniołów. Co najlepsze, przez zachowanie kibiców drużyny przyjezdnych, policja była zmuszona do użycia gazu łzawiącego. Takie są fakty. Kibice Apatora starają się wyjaśniać, że w ich stronę z sektorów gospodarzy leciały kamienie, a przez to, że klatka gości była przepełniona, powstały tak liczne uszkodzenia. Na razie nie wiadomo, czy jakieś kary za nieodpowiednie zachowanie kibiców zostaną nałożone, ale patrząc tak ze strony czysto moralnej, to bardzo słabo ze strony toruńskiej. Usuwanie szkód na pewno chwilę potrwa i również będzie kosztować. Oby do takich sytuacji nie dochodziło już więcej na żużlowych stadionach.
Wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zachęcam do subskrypcji kanału Czarny Sport. Pozdrawiam wszystkich wspierających i do następnego odcinka albo live'a, który być może już jutro. Na razie, cześć!